Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Jeśli jesteś osobą początkującą, która zaczyna dopiero z kalisteniką, to potrzebujesz planu treningowego. Jeśli Twoje jednostki wyglądają w taki sposób, że idziesz na drążki i po prostu robisz jakieś przypadkowe ćwiczenia, które akurat przyjdą Ci do głowy, to po prostu ograniczasz swój progres. I w tym filmie chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób ułożyć swój plan treningowy. Wiedza, którą Ci tutaj przekażę, nie jest szeroko dostępna, nie ma dużo materiałów na ten temat, czy to na polskim YouTubie, czy na zagranicznym, dlatego obejrzyj ten film do końca i w skupieniu będę tutaj mówił o wielu praktycznych rzeczach. Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, jaką musisz zrobić, planując swój trening, to wyznaczenie celów. To jest, można powiedzieć, oczywiste, ale jednak wiele osób tego nie robi. I teraz te cele powinny mieć kilka takich cech charakterystycznych, żeby one były dobrze wyznaczone. Tak więc po pierwsze, ten cel musi być mierzalny, czyli nie po prostu polepszę sobie sylwetkę trenując kalistenikę, ale na przykład nauczę się dwóch, trzech podciągnięć na drążku. Kolejna rzecz to powinien być osiągalny, czyli nie możemy sobie na start dać jakichś tam bardzo ambitnych takich celów, ale w sensie zbyt ambitnych, ponieważ cel musi być ambitny, to jest kolejny punkt, ale po prostu osiągalny dla ciebie, coś, co jest w twoim po prostu zakresie, ale jednocześnie wymaga od ciebie wysiłku. I ostatnia rzecz to określony w czasie, czyli dokładnie sobie wyznacz, że to i to chcę osiągnąć na przykład przez 2 czy 3 czy 4 miesiące. Oczywiście zachęcam jednocześnie do wyznaczania takich celów krótkoterminowych, czyli na przykład na 2 miesiące, ponieważ jak tutaj widzisz na ekranie zaznaczam, że plany treningowe ja osobiście czy to sobie, czy to innym układam zazwyczaj na 2 miesiące. Dla osób początkujących szczególnie polecam układać plany treningowe na 2 miesiące. Akurat osobom bardziej zaawansowanym można trochę ten plan wydłużyć. Zawsze układałem ja sobie na okres właśnie 2 miesięcy, ale ostatnio na przykład ułożyłem sobie na 16 tygodni. Tak więc to nie jest oczywiście jakaś stała, której każdy musi się trzymać. Tutaj po prostu polecam dla Ciebie robić taki plan treningowy, patrząc na 2 miesiące. Tak więc cele krótkoterminowe, czyli takie te na 2 miesiące, co chcę osiągnąć, i długoterminowe, co chcę osiągnąć na przykład za rok, za 2 lata, za 3 lata. Możesz to sobie wszystko wyznaczać i potem się tego trzymać. Przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą musisz zrozumieć podczas planowania swojego treningu, a mianowicie ćwiczenia kalisteniczne dzielą się na kilka takich najważniejszych grup. I pierwsza grupa to są ćwiczenia push, czyli te, gdzie pojawia się ten wzorzec ruchowy wypychania i to są na przykład pompki albo dipy. Następna grupa to ćwiczenia pull, czyli na przykład podciągania na drążku, podciągania australijskie z bardziej zaawansowanych front lever i tutaj przede wszystkim angażujemy mięśnie grzbietu ogólnie. Przy ćwiczeniach push nie wspomniałem, to jest przede wszystkim triceps, klatka piersiowa i tak dalej. Kolejna grupa ćwiczeń, mięśnie core, czyli ogólna stabilizacja brzucha, ćwiczenia bardziej skupiające się na centrum. I ostatnia grupa ćwiczeń, czyli po prostu nogi. Kiedy znasz już ten podział taki podstawowy tych wszystkich kalistenicznych ćwiczeń, to wiesz, że w Twoim planie treningowym po trochu powinno być ćwiczeń z każdej z tych grup.
Kolejna bardzo ważna informacja to podział ruchów podczas wykonywania ćwiczeń. Tak naprawdę ten ostatni punkt, który teraz widzisz na ekranie, to nie jest ruch, ale to zaraz wytłumaczę, jeśli jeszcze nie wiesz, czym jest izometria. Tak więc mamy pełne ruchy, pełen zakres ćwiczenia koncentryczno-ekscentryczne, czyli mięśnie jednocześnie się skracają i rozciągają. I takim przykładem ćwiczenia koncentryczno-ekscentrycznego, gdzie występują te dwie fazy, jest po prostu na przykład pompka, podciąganie na drążku, czy na przykład bardziej zaawansowane podciąganie w front leverze. Występuje faza koncentryczna, skracanie mięśnia i rozciągnięcie. Następny rodzaj ruchów to po prostu ruchy ekscentryczne, czyli sama faza rozciągająca. Dla osób początkujących przykładem mogą być negatywy dipów, czyli tylko mięśnie rozciągamy, pomijamy tę fazę koncentryczną. Jest to też rodzaj dobry ćwiczenia i też pewna forma ułatwienia, ponieważ musisz to wiedzieć, że faza ekscentryczna, ta gdzie schodzimy na przykład w dół w dipie, jest zawsze łatwiejsza do wykonania od fazy koncentrycznej. Jeśli potrafimy już poprawnie zrobić fazę ekscentryczną, to możemy w ten sposób zacząć wzmacniać się pod fazę koncentryczną, czyli pod pełne wykonanie ćwiczenia, czyli negatywy, załóżmy podciągania na drążku, to jest regresja, sam negatyw i jak się wzmocnimy, to będziemy potem w stanie wykonać ćwiczenie koncentryczno-ekscentryczne, czyli pełne podciągnięcie na drążku. I ostatnia grupa ćwiczeń to izometria. Izometria to są ćwiczenia, gdzie nie występuje żaden ruch, po prostu trzymamy nasze ciało w statyce. I przykładami takich ćwiczeń na przykład jest nasza klasyczna deska, bardziej zaawansowany na przykład planche. Tutaj też w statyce trzymamy nasze ciało. To, że nie pojawia się ruch w tym ćwiczeniu, to nie znaczy, że nie generujemy siły i nie wzmacniamy się. Izometria jest bardzo dobrym sposobem również na rozbudowę masy mięśniowej i siły. I również możesz się teraz domyślić, że w planie treningowym dobrze by było, gdybyś po trochu czerpał zarówno trochę z ekscentryki, zarówno z izometrii, jak i pełnych tych ćwiczeń koncentryczno-ekscentrycznych, w zależności od rodzaju Twojego treningu. Oczywiście coś tam może przeważać, na przykład jak bardziej ćwiczysz statykę street workoutową, może wtedy przeważać izometria, aczkolwiek nie ma problemu, żeby też to dopasować tak, żeby do siebie pasowało. A jeśli na przykład ćwiczysz bardziej pod wytrzymałość, czyli cały czas podciąganie, dipy i tak dalej, no to wtedy będą przeważały u Ciebie ruchy koncentryczno-ekscentryczne. W międzyczasie chciałbym jeszcze ogłosić jedną rzecz. Wiem, że to układanie tych planów treningowych i tak dalej może być skomplikowane i dlatego w pewien sposób zrobiłem to za Ciebie. 26 maja tylko przez tydzień będzie możliwość zakupu mojego systemu treningowego dla osób początkujących i będzie jedynie właśnie tydzień na zakup tego i będzie jedynie 8 miejsc dla wersji podstawowej tego systemu i 3 miejsca dla wersji premium. Przy wersji premium dodatek jest taki, że masz kontakt ze mną i mogę Ci wtedy pomagać w realizacji tego systemu treningowego. I jeszcze bardzo ważna informacja dla Ciebie, możesz całkowicie za darmo odebrać sobie poradnik do L-sita, czyli jednego z podstawowych ćwiczeń statycznych, freestyle'owych w kalistenice. Link masz w opisie i w momencie, kiedy odbierzesz sobie tego L-sita, to zapiszesz się też na listę oczekującą do tego systemu treningowego, o którym wspominałem.
I osoby na tej liście wcześniej będą mogły zakupić ten system, no i będą miały też zniżkę. Tak więc koniecznie zapisz się. Przechodzimy do omówienia najważniejszych, kluczowych zasad podczas układania planu treningowego. Jest to jedna z najważniejszych sekcji tego filmu, tak więc słuchaj uważnie. Zaczynamy od pierwszej zasady, czyli naprzemiennej pracy mięśniowej. Ja przy układaniu planów treningowych nie jestem zwolennikiem tego, że jak idziesz na drążki, to robisz tylko trening pull, czyli zaczynasz od podciągania, potem podciąganie australijskie, potem jakiś front lever, reverse plank i nie wiadomo co jeszcze. Takie podejście moim zdaniem się nie sprawdza, tym bardziej wśród osób początkujących, które po prostu na następny dzień by nie zeszły z łóżka po takim treningu. Tak więc naprzemienna praca mięśniowa, ta zasada polega na tym, że trening zaczynasz na przykład od ćwiczenia push, a potem następne ćwiczenie, jakie wykonujesz, wykorzystuje inne grupy mięśniowe niż to poprzednie ćwiczenie. Czyli jak zrobiłeś najpierw push, klatka piersiowa i triceps, to następne ćwiczenie robisz pull, czyli wtedy mięśnie grzbietu. I jeszcze następne ćwiczenie już możesz znowu powtórzyć push i jeszcze kolejne, na przykład nogi. Więc musisz te ćwiczenia sobie tak przeplatać, żeby ta praca mięśniowa była inna, ale już te cztery grupy podstawowe ćwiczeń, czyli core, nogi, push i pull znasz, więc możesz to sobie mieszać w swojej jednostce treningowej, tak żeby ćwiczenie jedno po drugim nie wykorzystywało tego samego wzorca ruchowego, ponieważ będzie to generowało zbyt duże zmęczenie. O kolejnej zasadzie już mówiłem, czyli równowaga wszystkich wzorców ruchowych. Szczególnie jeśli ćwiczysz kalistenikę, no to prawdopodobnie będziesz skupiał się na wzorcach ruchowych push i pull, czyli rozwijających górne części ciała. Nogi są zazwyczaj w kalistenice troszeczkę pomijane z tego powodu, że no ciężko jednak je rozbudować bez ciężarów, jest to zrozumiałe. Core oczywiście też możemy dodać, ale zazwyczaj wystarczy porobić troszeczkę tak naprawdę ćwiczeń na mięśnie brzucha jakoś pod koniec treningu i już mieć dobrze wzmocniony brzuch pod trudniejsze elementy, a jednak na te wzorce push i pull trzeba przeznaczyć dużo czasu, ale jeśli chodzi już o te wzorce push i pull, to bardzo ważne jest, żeby one się równoważyły, czyli żeby nie było więcej na przykład pull od push, ponieważ wtedy mogą wystąpić u Ciebie jakieś zaburzenia właśnie napięcia mięśniowego, możesz mieć problemy z mobilnością, tak więc pamiętaj, żeby to wszystko się tutaj równoważyło. Kolejna bardzo ważna zasada, od najtrudniejszego do najłatwiejszego. Jeśli, załóżmy, uczysz się front levera, wiem, że jeszcze jesteś osobą początkującą, ponieważ jest to film dla osób początkujących, ale przypuśćmy, uczysz się front levera, no to po co zaczynać trening od deski, prawda? Jak zaczynasz trening pod front levera, no to zacznij od front levera. Logiczne. Logiczne, ale jednak nie wszyscy się do tego stosują. Więc zaczynaj od ćwiczenia najtrudniejszego, najbardziej wymagającego, po to, że na początku treningu masz na to siłę. Pod koniec treningu nie będziesz miał. Nie zaczynaj treningu od deski, zacznij od czegoś ważnego, czegoś trudnego. I tak samo z drugiej strony zaczynaj od ćwiczeń, które są ważne dla Ciebie pod względem Twojego celu treningowego. Czyli jeśli Twoim celem treningowym jest zrobienie załóżmy 10 powtórzeń na drążku podciągania, no to znowu nie zaczynaj treningu, załóżmy, no znowu od deski, przyczepiłem się, tak? Na początku najważniejsze i dopiero później jakieś ćwiczenia tam dodatkowe, wzmacniające. Kolejna zasada to ćwicz blisko upadku mięśniowego. Jeśli na przykład Twój maks, załóżmy pompek, wynosi 40 powtórzeń, a zrobisz 3 serie po 10, no to sorry, progresu nie będzie, musisz trzymać się blisko upadku mięśniowego, czyli tej sytuacji, kiedy nie jesteś już w stanie wykonać ani jednego więcej powtórzenia. Nie musisz jechać zawsze na maksa, ponieważ jest to bardzo obciążające, ale jeśli Twój maks, załóżmy podciągania, to 10 powtórzeń, to możesz zrobić 3 serie po 8 i wtedy bodziec będzie jak najbardziej odpowiedni, albo na przykład pierwsze dwie serie zrobić z tym zapasem na przykład dwóch powtórzeń, a dopiero ostatnią do upadku mięśniowego. Jest to bardzo dobre podejście. Ćwicz z poprawną techniką. Są takie pewne podstawowe zasady dotyczące techniki, na przykład przy dipach, przy pompkach, które trzeba znać. Jeśli po prostu całkowicie kaleczysz pompki, no to znaczy, że robisz coś źle, musisz się wzmocnić albo po prostu zrozumieć ten ruch. Nie oznacza ta zasada, że jeśli jest jakieś nowe ćwiczenie, to musisz od razu je wykonać idealnie i dopiero jak będziesz w stanie zrobić je idealnie, to wtedy możesz zacząć je robić. Nie, można na początku troszkę poeksperymentować z danym ćwiczeniem, nawet jeśli nie jest ono wykonane idealnie, ale pamiętaj, żeby z czasem tę technikę poprawić. I ostatnia zasada, niektórzy zastanawiają się, no a w ogóle ile ćwiczeń wykonywać na jednej jednostce treningowej i z mojego doświadczenia maksymalnie 6-7 ćwiczeń będzie się sprawdzało. Ja na przykład czasami robię sobie treningi mające tylko 4 ćwiczenia i też to się w moim przypadku sprawdza, buduję siłę, rozwijam się, tak więc to już zależy od Ciebie, ale taki dla początkujących zakres maksymalnie 6-7 ćwiczeń to będzie najlepszy. I kiedy układasz plan treningowy, potrzebujesz parametrów treningowych, żeby wiedzieć po prostu, jak to sobie wszystko rozpisać. Zaczynamy oczywiście od ćwiczenia, czyli jakie ćwiczenie wykonujesz. Następnie mamy powtórzenia, logiczne, nie będę tłumaczył, ile powtórzeń danego ćwiczenia, ile serii. Tutaj taka wskazówka dla Ciebie, żeby tego nie komplikować. Zazwyczaj ćwiczeń wykonuj sobie od 3 do 5 serii. 5 to już jest tak naprawdę maks. Możesz oczywiście sobie progresować jakoś tam z miesiąca na miesiąc, czy nawet z tygodnia na tydzień, dokładając sobie na przykład jedną serię po właśnie jakimś tam czasie. Jest to forma progresywnego przeładowania, więc potem piszesz serię. Następnie masz RIR, SIR. Co to oznacza? RIR to znaczy reps in reserve, czyli powtórzenia w zapasie, a SIR to seconds in reserve, czyli sekundy w zapasie. Jeśli przy danym ćwiczeniu napiszesz, że zostawiasz sobie jedno powtórzenie w zapasie, to skoro twój maks na przykład podciągnięć na drążku jest 5, no to wtedy robisz tych podciągnięć 4, ponieważ napisałeś, że jedno powtórzenie zostawiasz sobie w zapasie. Jeśli maks twoich pompek jest 10, a napiszesz sobie RIR 2, no to znaczy, że tych powtórzeń powinieneś zrobić w każdej serii 8, dokładnie, bo 10 minus 2 to 8. Sekundy w zapasie analogicznie. Ostatni parametr to czas przerwy, czyli ile między każdym ćwiczeniem odpoczywać, aż przejdę znowu do następnej serii, do następnego ćwiczenia i tak dalej. Jest jeszcze jeden parametr, który ja stosuję, ogólnie rozpisując plany treningowe, czy moim podopiecznym, czy sobie. Jest to tempo, ale jest to nieco bardziej zaawansowany parametr i na potrzeby tego filmu na razie go pominę. Możesz sobie przy tym parametrze po prostu dodatkowo napisać w swoim planie treningowym, jak długo na przykład musisz schodzić w dół podczas jakiegoś negatywa, na przykład podciągania na drążku, ale tak jak mówię, dla osób początkujących nie jest to aż tak ważny parametr. I kolejna bardzo ważna informacja, a mianowicie zakresy powtórzeń. Ciekawostka, może o tym wiedziałeś, a może nie. Przerzućmy się na ciężary, nie na kalistenikę. Jeśli zrobisz na przykład 3 powtórzenia wyciskania na klatkę, to inaczej będzie to oddziaływało na twój organizm, niż jakbyś zrobił na przykład 20 powtórzeń wyciskania na klatkę. Będą pewne różnice po prostu w adaptacji twojego organizmu. I tak pamiętaj, że zakresy od 1 do 5 powtórzeń kształtują przede wszystkim siłę. I dlatego przy tych zakresach stawiamy na to, żebyś dźwignął więcej, na to, żeby pobudzić twój układ nerwowy, pobudzić jednostki motoryczne, zmusić je do większej pracy i wtedy, można powiedzieć, trochę ograniczasz rozrost masy mięśniowej kosztem właśnie zwiększenia siły. Kolejny zakres to 6-12, taki najlepszy na spompowanie się w cudzysłowie. I ten zakres jest najlepszy pod hipertrofię, czyli rozbudowę masy mięśniowej. I ten zakres plus 12 kształtuje przede wszystkim wytrzymałość. Wskazówka, jak już umiesz, załóżmy, zrobić 20 podciągnięć na drążku, to już nie będziesz tak bardzo rozwijał masy mięśniowej, tylko właśnie bardziej wytrzymałość. No i teraz możesz się zapytać tak, ale czy jak będę robił na przykład tylko 3 powtórzenia w jakimś ćwiczeniu, 3 powtórzenia w wyciskaniu na klatkę, to ja w ogóle nie rozwinę masy mięśniowej? No nie, oczywiście, że rozwiniesz, ale w mniejszym stopniu niż jakbyś robił te zakresy 6-12. Te wszystkie zakresy, które Ci teraz pokazałem, w pewien sposób się przenikają, czyli kształtować siłę będziesz zarówno przy zakresie od 1 do 5, zarówno przy zakresie 6-12 i zarówno w zakresie powyżej 12 powtórzeń. W każdym z tych zakresów kształtujesz siłę, ale w różnym stopniu i to musisz zrozumieć. I kolejna wskazówka dla Ciebie pod plany treningowe. Dobrze by było, gdybyś w zależności od okresu treningowego raz robił sobie zakresy powtórzeń od 1 do 5, raz od 6 do 12, no a jeśli Ci zależy na wytrzymałości, żeby robić więcej powtórzeń danego ćwiczenia, no to wtedy robisz sobie zakresy powyżej 12. Przechodzimy do ważnych rzeczy, a mianowicie do przykładowej jednostki treningowej, którą stworzę na podstawie tego, co wszystko mówiłem, żebyś w praktyce mógł zrozumieć te wszystkie zasady. Treningi będziemy realizować 3 razy w tygodniu, prosto z mostu. Osoba początkująca najlepiej, żeby ćwiczyła 3 razy w tygodniu. Jeśli chcesz 4 razy, też spoko. Jeśli będziesz ćwiczył 2 razy, prawdopodobnie progres będzie trochę mniejszy, ale też nadal możesz jakby no właśnie progresować. Jeśli będziesz ćwiczył 2 razy w tygodniu, na potrzeby tego filmu 3 razy w tygodniu, żeby tego nie komplikować. I teraz schemat treningów. Czy najlepiej ćwiczyć w poniedziałek, wtorek, środę i potem 4 dni odpoczywać, czy może jakoś inaczej to zorganizować? Tak więc schemat, który ja Tobie polecam, to trening, przerwa, trening, przerwa, trening i potem 2 dni przerwy. Czyli na przykład ćwiczysz w poniedziałek, środę i piątek. Oczywiście dopasowujesz to pod siebie, ale taki schemat jest bardzo dobry, ponieważ pozwala Ci na regenerację. Masz jednocześnie między każdym treningiem dzień regeneracji i masz też 2 dni regeneracji, właśnie załóżmy w weekend. Jest to bardzo dobre pod względem progresowania, ponieważ masz czas po prostu na odpoczynek. Pamiętaj, że stajesz się silniejszy, rozwijasz masę mięśniową i tak dalej. Nie podczas treningu, ale właśnie odpoczywając, regenerując się. Pokażę Ci jeden trening, jaki skonstruowałem i na potrzeby tego treningu napisałem takie cele treningowe. Nauczę się 3 powtórzeń podciągania na drążku pod chwytem, nauczę się kontrolować negatywy w dipie, wzmocnię brzuch i nogi. Wzmocnię brzuch i nogi jest, rozumiem, że trochę zbyt ogólne w porównaniu do tego, co mówiłem wcześniej, że powinien być mierzalny, ambitny, określony w czasie i tak dalej, ale tutaj na potrzeby tej jakby grupy partii ćwiczeń posłużyłem się takim ogólnieniem. Oczywiście to są cele na 2 miesiące. Tak jak mówiłem wcześniej, że plan treningowy najlepiej sobie skonstruować na 2 miesiące i potem coś zmienić. Tak więc tak wygląda przykładowa jednostka treningowa i już masz tutaj wypisane wszystkie ćwiczenia w tabelce, wszystkie te parametry, o których mówiłem wcześniej. Zaczynamy sobie od negatywów na drążku pod chwytem, czyli realizujemy nasz cel podciągania na drążku. Przechodzimy potem do dipów z gumą oporową, czyli mamy najpierw ćwiczenie pull, podciąganie na drążku, mięśnie grzbietu, potem dipy z gumą oporową, klatka, jest naprzemienna praca mięśniowa. Przechodzimy potem do podciągania australijskiego z ugiętymi nogami. Jest to ćwiczenie łatwiejsze od negatywów na drążku pod chwytem, a poza tym mniej ma przełożenie na podciąganie, na którym nam zależy i dlatego ono jest później w planie treningowym niż te negatywy. Następnie przechodzimy do przysiadów i podpór leżąc przodem jednorącz. Przysiady i podpór są mniej ważnymi ćwiczeniami, dlatego dajemy je na koniec. Wcześniej poza tym nie ćwiczyliśmy nóg na jednostce, dlatego te przysiady będziemy i tak robić na świeżo, wszystko jedno gdzie włożymy je w plan. A podpór jest ćwiczeniem wzmacniającym brzuch, ale też stabilizację barku. Nie jest on tak ważny jak na przykład podciąganie na drążku i dlatego jest on na końcu treningu. Bardzo ważna wskazówka dla Ciebie, w jaki sposób realizować w ogóle te ćwiczenia. Nie musisz tego robić w taki sposób, że załóżmy 3 serie negatywów, odpoczywasz między każdą na przykład 3 minuty, czyli dosyć długo i potem dopiero przechodzisz do dipów. Niekoniecznie. Możesz sobie te ćwiczenia łączyć w pary, czyli łączysz sobie w parę ćwiczenie jedno push i jedno pull, albo na przykład przysiad z brzuchem, albo przysiad z ćwiczeniem push, wszystko jedno, naprzemienna praca mięśniowa, to o czym mówiłem.
Zaczynamy sobie od negatywów, potem odpoczywasz dosłownie chwilę i idziesz od razu na dipy. To są inne grupy mięśniowe, więc jak najbardziej te dipy zrobisz. Będziesz świeży na nie, prawda? Więc zaczynasz sobie od negatywów, chwilę dosłownie odpoczywasz, minutę, parę sekund, idziesz sobie na dipy i dopiero odpoczywasz dłużej. I powtarzasz sobie ten cykl, robisz na przykład 3 serie tej pary i dopiero przechodzisz do następnych ćwiczeń, które masz w planie i możesz już sobie nawet w trójkę połączyć podciągania australijskie, przysiady i podpór leżąc przodem. Nie ma problemu, to są również różne grupy mięśniowe, ponieważ podciągania australijskie to jest grzbiet, przysiady, nogi i jakaś tam stabilizacja brzucha i podpór leżąc przodem to jest ćwiczenie push. Więc masz to tutaj super rozplanowane i też po prostu trening robisz szybciej niż jakbyś po prostu każde ćwiczenie tak po kolei realizował. I masz przedstawione parametry treningowe. Powtórzenia negatywów, tak 2-3 powtórzenia zrobić bez żadnej przerwy i wtedy kończymy serię, jak najbardziej spoko. Dipy z gumą oporową, żeby trochę był lepszy bodziec na przerobienie tego ruchu, żeby zrozumieć go, no to masz wtedy od 8 do 10 powtórzeń. Kształtujemy oczywiście siłę w dipie. Podciągania australijskie z ugiętymi nogami to jest dosyć prosty element, dlatego większy zakres powtórzeń. Przysiady, zakres powtórzeń prawdopodobnie zrobiłbyś więcej. Najlepiej było robić je z jakimś tam obciążeniem niewielkim, ale na potrzeby tego filmu 12-15 powtórzeń i podpór leżąc przodem 20 sekund. Serii w każdym ćwiczeniu 3, żeby nie komplikować sprawy. I teraz chyba jeden z najważniejszych parametrów, do którego musimy dopasować w pewien sposób powtórzenia, to jest RIR albo SIR. Jeśli mamy na przykład 2-3 powtórzenia negatywów i mamy RIR 1, no to nawet jeśli zdołamy więcej zrobić tak naprawdę tych negatywów, czyli na przykład zrobimy 4 i czuję jeszcze, że mam siły, no to wtedy lepiej zrobić jeszcze jakieś tam powtórzenia, zmienić sobie ten parametr. Ważne, żeby trzymać się blisko upadku mięśniowego. W tym przypadku, jeśli mamy RIR 1, powtórzeń mniej więcej 2-3, no to znaczy, że twój maks to powinien być gdzieś 4, zostawiasz sobie jeden negatyw w zapasie i jest idealnie. Dipy z gumą oporową tak samo blisko upadku mięśniowego, jedno powtórzenie w zapasie, to samo przy podciąganiu australijskim. Przy przysiadach ciężko osiągnąć upadek mięśniowy bez ciężaru, więc dlatego tutaj zostawiłem puste. I podpór mniej więcej 3-4 sekundy zapasu przed momentem, jak zaczniesz tracić technikę. Zaczynasz tracić technikę, to jest oznaka, że lepiej skończyć przy takim ćwiczeniu. I teraz czas przerwy. Zaczynamy sobie od pierwszej pary, o której mówiłem. Jak skończymy całą parę tych ćwiczeń, odpocznij sobie 4 minuty. To były dosyć wymagające ćwiczenia, dlatego odpocznij po to, żeby znowu w następnej serii zrealizować tyle samo powtórzeń. Czyli nie, że na przykład zrobisz dipów 10 powtórzeń, odpoczniesz minutę i w następnej serii zrobisz tylko 4. No, nie ma to zbytnio sensu, jeśli realizujesz to na początku treningu, jeśli ktoś chce się dobić na koniec, to jest zupełnie inna sprawa. Ale w takim przypadku odpocznij, zdecydowanie odpocznij. I potem na samym końcu te 3 ćwiczenia, 3 minuty przerwy po całym takim mini obwodzie tej trójce. 3 minuty, nie 4, z tego względu, że jak robisz podciąganie australijskie i potem przysiady i podpór leżąc przodem, to podczas przysiadów i podczas podporu leżąc przodem w pewien sposób te grupy mięśniowe odpowiedzialne za podciąganie australijskie po prostu już odpoczywają i dlatego ta przerwa na koniec może być krótsza. I w ten sposób przedstawiłem Ci mój sposób myślenia podczas układania takiej jednostki treningowej i teraz zadanie, można powiedzieć, dla Ciebie. Możesz już sobie na podstawie tych wszystkich zasad i tej wiedzy, którą Ci przekazałem, ułożyć swoje dwie dodatkowe jednostki treningowe, tak żeby mieć w sumie trzy, no i zrealizować pełen trening. No i na sam koniec, żeby nie zostawić Cię tak bez niczego, to chciałbym polecić Ci ćwiczenia, jakie jeszcze wykonywać, ponieważ wiadomo, że w tej jednostce nie zrealizowaliśmy wszystkich ćwiczeń. Na przykład zrobiliśmy negatywy podciągania, ale jeszcze mamy wiele innych ćwiczeń, które naprawdę mogę polecić pod podciąganie na drążku. Tutaj widzisz teraz na ekranie sobie takie ćwiczenia, które wypisałem, możesz to sobie zescreenować i jakoś tam włożyć to w swój plan treningowy, jeśli właśnie jesteś osobą początkującą. Pod względem core szczególnie poleciłbym hollow body pod jakieś trudniejsze potem w przyszłości elementy jak front lever, różne progresje L-sita, chociażby na przykład advanced tuck front lever, jeśli jesteś na to gotowy. Spięcia w siadzie prostym to jest w sumie ćwiczenie też na nogi, na kończyny dolne, więc też również to polecam. Deska dla osób początkujących całkowicie, żeby nauczyć się napinać odpowiednio brzuch i side plank bardziej pod mięśnie skośne brzucha. Pod dipy, negatywy dipów, tak jak mamy negatywy w podciąganiu, to tak samo negatywy w dipach, shrugsy w podporze, bardzo polecam to ćwiczenie i sam podpór aktywny na poręczach, tak żeby barki były daleko od uszu, taka łatwiejsza wersja shrugsów. I pod podciąganie również polecam shrugsy, czyli nauczenie się pracy łopatek, wzmocnienie tego i holdy w poszczególnych progresjach. Możemy robić holdy w górnej fazie albo w fazie środkowej. I jak jeszcze dodamy do tego podciąganie z gumą oporową na drążku, holdy w poszczególnych fazach, negatywy i shrugsy, czyli można powiedzieć te wszystkie ćwiczenia, o których powiedziałem, no to macie jak w banku to, że szybko dosyć nauczycie się podciągania na drążku, jeśli jeszcze nie potraficie, a jeśli wykonacie te ćwiczenia, ale wasza technika jest taka słaba i potraficie zrobić tylko 3-4 powtórzenia podciągania, to i tak Wam gwarantuję, że ta siła się zwiększy, a na pewno polepszy się technika. No i to by było wszystko. Przypominam o zapisaniu się na listę oczekującą i do usłyszenia.